Cześć, witam was bardzo gorąco i serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii Zagrajmy w Contraband Police, czyli tak na polski tłumacząc tytuł, to wychodziłoby, że to jest policja, która zajmuje się kontrabandą. <laughs> W prosty sposób. Okej, no jest to gra polskiego wydawcy PlayWay, wydawcy znanego choćby z gier House Flipper, Car Mechanic Simulator, U-Boot, yy, czy też Farm Manager bodajże. No także moim zdaniem zacne tytuły. No a w grze Contraband Police wcielamy się w inspektora Straży Granicznej, słuchajcie. To od nas będzie zależało, kogo wpuścimy do kraju, a kogo nie. Yy, a przede wszystkim do naszych obowiązków będzie należało sprawdzanie pojazdów pod względem, co przewozi dany delikwent, yy, sprawdzanie danych paszportowych, czy też stanu auta i tak dalej, i tak dalej. Yy, będziemy również w miarę upływu czasu i dobrze wykonywanej pracy awansować na wyższe stanowiska, co wiąże się z lepszymi profitami, za co będziemy mogli kupować sobie nowe rzeczy, czy też je ulepszać. Z tego co wiem, to gra toczy się w kraju komunistycznym i to jakoś w latach chyba osiemdziesiątych, także słuchajcie, będziemy widzieć znakomite samochody z tamtych czasów, słuchajcie, więc aha, no i no, szczerze powiedziawszy, zwykli ludzie nie będą mieli łatwo, żeby przejechać przez naszą granicę. Zaznaczam, nie jest to Polska. Mhm. A ja postaram się, słuchajcie, zagrać naprawdę tak zagłaż- zagorzałego, kurde, czerwonego komunistę, jak najbardziej wejść na szczeble władzy jak najwyżej i tam na samym szczycie zdusić system w zarodku. Czy się tak da? Nie wiem. Zobaczymy. No niestety, zanim do tego dojdzie, będziemy postępować wedle życzenia i prawa obowiązującego w czerwonym komunistycznym kraju. Zapraszam do gry. Kontraband to fikcja literacka, gra jest inspirowana rzeczywistością, ale wszelkie nieautoryzowane podobieństwa do rzeczywistych wydarzeń lub prawdziwych osób żyjących do... Przejście graniczne w Karikatce, Akalistan, szesnastego czwartego tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy, słuchajcie. Oho.
Obstawku wariszu, medobudu latko adru.
Okej. O, laleczka fajna. O! Czy coś przywozi ta sarna?
Rowniki adali, eto wódka grudok. <laughs> Eto nie ta brzywatko, lišto niedzielka, od dribaj dziura. Że to walisz komisar, walisz to edwas akatok.
No dobra, dobra już.
No tak. A co ja wygram, jak dotrwam?
Eno podsiadaj всем regulków. Ilio pokończyli szkali rozników.
Różnikow.
Baduli małaszy, wecz to ilio akristkow maczko mo.
Okej, okej. Damy radę, towarzyszu.
A damy tradziesz. Nu, posłał raporta acz warisz komisar.
Dobrze, Sorokin, kapitanie Sorokin.
Bobowdzia.
Dobra. Kurde, fajna. Poliska, poliska. Fajna gablota. <laughs> Dobra. A tam jakiś, dobra. Gdzie my mamy się... Aha, tam strzałki pokazują, dobra. Jakaś bramka. Pod prądem?
Tak, towarzyszu, my was czekali.
Nie. Uuu!
A tajcie od akaristanską jak kontrogondra ać kajkacka.
Akaristan.
Menomiano komisar Andrejew. Et objaśnija waszych danieza. Albaczniej to, iż to wszal eto oficja ać podchwyćta wasz służny aktów.
Tak jest, komisarzu Andrejew. Czy można szybciej? Można biec. Tu trzeba szybko, słuchajcie, wykonywać. Dobra. Kurde, rozejrzyjmy się na chwilę. To jest poliska. Fajne, fajne, fajne. Crush the enemy of the nation. <laughs> Ale widzicie, a już tu po angielsku wszystko piszę, kurde. Nawet tabliczka znamieniowa, kurczę, stąd wydarta. Ale to jest dobre. Crush the enemy of the nation. <laughs> Jakiś magazyn. Okej. Na razie pusty chyba widzę. No, no. Okej, dobra. Tu jest jakiś plan miasta. Akaristan. Gdzie to my jesteśmy? Kingdom of R K, Republic of Kazakhstan, Unite, United Rally i Al-Barak. Okej, tu jest jakiś areszt śledczy. O! Dobra, jest tu ktoś? Cela. O, ktoś tu był, słuchajcie. Ktoś tu był. Dobra, ale wszystko jest, słuchajcie. Jest wiadro, papier jest, to najważniejsze, słuchajcie. Łe, słuchajcie, tu mają lepiej niż, kurde, niż w hotelach, kurde, no. Elegancko. Jest i tu, dobra, wszystko jest, maszyna, telefon, kurde, elegancko. No, piękne, piękne dywany. O, i ta klepka, słuchajcie. <laughs> O, o, a to chyba kto to jest? Igor, Igor Akarow, general sekre-, o, generalny sekretarz. Baczność.
No, słuchajcie, musimy się przed nim kłaniać. Niestety. Ale dobra, co my tu mamy? Tu jest jakiś szesnasty kalendarz, też fajny kalendarz. Dobra, wszystko pięknie, caty. Tu jakiś radio, telefon służbowy, wiatraczek. O, nie, niech kurde chodzi, słuchajcie. Teczka służbowa.
A wiepier odkryć to wasz aktów et listo ać policka rukniżko. Eto waniom aż informacji ili. Posukati daniezy, zasad walidnio szajadzicielstwa, a rodnija et maszynu razaje.
Okej, no, o, tu ktoś idzie. Czekaj, zamkniemy drzwi, że nie będzie nam tu właził. Czy on tu wejdzie? U!
Atajcie.
<laughs> Siema. Posterunkowy Nowik. Poznajmy się. A czy? A, no, tak, tak, bardzo ładnie. Kurde, dobrze. Sprzątaczkę mamy, słuchajcie. Dobra, butelki. <laughs> Ale tu już tego nie sprzątnął chyba. Kurde. Dobra, słuchajcie, co myśl... Aha, no y, myślę, że ten pierwszy odcinek to taki będzie roz, y, taki rekonesans, nie? Bo to y, wiadomo, nie? To najpierw trzeba się, kurde, zapoznać z, trochę z grą, a dopiero później przejść do rozgrywki. Dobra, słuchajcie, y, co mamy tutaj teczkę? Tu mamy jakąś piękną teczkę. Podręcznik służbowy. Tu jest mapka, okej. Gdzie my jesteśmy? Posterunek graniczny, jesteś tutaj, okej. Baza policji, cmentarz, słuchajcie, jest. Zajazd pod pijanym niedźwiedziem, obóz pracy, ruiny, hotel, a motel tu jest karat, jakiś tartak, dobra, dobra, spoko. Yy, a jak można to schować? Można to schować? Mapę? A, okej, literką M. Dobra, tutaj. Dobra, tutaj, co tu mamy? Sprawdzanie dokumentów, imię. To pole znajdujące się w każdym dokumencie. Sprawdź ich zgodność, zwróć uwagę na literówki. Ok. Data ważności to pole znajdujące się w paszporcie, na karcie wstępu oraz karcie obywatela. Porównaj z kalendarzem, aby sprawdzić ważność. Aha, czyli ważność paszportu, tak? Czy ważność też dokumentu. Ok, dobra. Co tam mamy dalej? Numer paszportu. Aha, czyli też musi się związać z czymś. To pole znajduje się w paszporcie, na karcie wstępu. Aha, karta wstępu i paszport. Oraz na karcie obywatela. Ojejku, kochany. Aż tyle? I to wszystko musi się zgadzać. Dobra, porównaj twarz kierowcy ze zdjęciem paszportowym. No dobra. Akaristan. O właśnie, przeczytajmy, co, gdzie my jesteśmy w ogóle. Akaristańska Republika Ludowa to kraj słynący z bogatych złóż surowców mineralnych oraz przemysłu hutniczego. Większość populacji zamieszkuje żyzne tereny zachodnie oraz okolice aglomeracji Satekanu.
Na czele komunistycznego rządu stoi Akalistańska Partia Robotnicza, która rządzi nieprzerwanie od Wielkiej Rewolucji Chłopskiej w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. To jeszcze, kurczę, w czasie wojny. Dobra, i co tutaj jest? Flaga nasza, słuchajcie. Okej, język akalistański, rząd, waluta, dolar akalistański, słuchajcie, dolar. Oficjalne pieczątki. Yy, obowiązująca pa-, papeteria. <laughs> No nie mogę. O kurde. No, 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 to jest jakaś Republika Kazachstanu, czy Kazachs-, Kazachstanu. Okej, to są po prostu sąsiedzi, bo my chyba jesteśmy jakoś tutaj. Okej, dobra, dobra. Co tam mamy? Zjednoczony Rali. To jest jakaś mniejsza państewko. Tu na, na, pół, na południu. Al-Barak. No, no. Monarchia absolutna. A właśnie, a tam Republika, to Republika Prezydencka, Republika Ludowa. No, no. Dobra, tutaj federalna, tu absolutna, słuchajcie, monarchia. A jeszcze jest Królestwo R K. Monarchia też absolutna. Dobra. Kurczę, te pieczątki to też chyba trzeba będzie sprawdzać. O, i są nasze auta wspaniałe, słuchajcie. Mikros dwadzieścia sześć D. No taki, no, no z maluch, no maluch, no. Kurde, standardowy, sportowy nawet warianty. Co tam mamy? Tutaj mamy Zawet. To jest chyba yy, Łada? Łada chyba to była. Czy zastaw? Nie, no Łada. Azam, to jest jakaś, kurde, co to jest jakaś... No Syrena to chyba nie jest. Warszawa bardziej, taka Warszawka. Azam. Podobna do Warszawki, tak mi się wydaje. No. Warlia cztery na cztery. Łada. Łada. Przypomina Ładę. Wiadomo, że nie można za bardzo tutaj nazw. No nie mają widocznie licencji, słuchajcie. Akta K G P. K G P. <laughs> Z Centralnej Biblioteki Policyjnej wykradziona, wykradziono zbiór tajnych akt K G P. Udało nam się odzyskać większość, ale czternaście lat brak-, nadal brakuje. Podejrzewamy, że gdzieś są na terenie Karikatki. Pomóż nam je odnaleźć, nie mogę wpaść, nie mogą wpaść w niepowołane ręce. Okej. Forsa Oberankowa. Przez ostatnich lat, przez ostatnich kilka lat szef gangu przemytników Boris Oberan-, Oberankow dorobił się niemałej fortuny. Istnieją pogłoski, że w obawie przed kradzieżą zakopał znaczną część gotówki w lasach na terenie Karikatki. Kurde. No dobra. Dobra, bo tu czas leci, widzę. Co teraz możemy tutaj zamknąć? Dobra, to też. A jak tu można zamknąć to? Tabulacją. Okej.
Отлично, отлично.
Dobra, świetnie, zaczynajmy.
Podeczli rucha eto prosicie arbaczniejto szajadziciela na kontro-kontra.
Dobra, posterunkowy Nowik, idę, idę pracować. Wy też widzę. Bardzo dobrze. Zamknę sobie tutaj.
Okej, jedziemy, jedziemy. Słuchajcie. Tam coś jeszcze się świeci, ten, ale dobra. Dobra, oho, samochody stoją. Dobra. Piękna pogoda. Nie pada. Oho. Oho.
Estio et szajadu ać akaristańska szajadziciele walidne dokumenty. Propsicie heno ukazatnaja всем карту.
Poproś. Dawaj dokumenty. Co się tak patrzysz?
A Rosko propša amana. Atmatur.
Okej.
Lišto ać wasz slużny aktów.
Dobra, dobra.
Posłużny automatyczny komparatno instrumentu eto kontrolna szajadziciela miano, esti choroszny na всем dokumenta.
Automatycznie porównanie rozprawy dokumenta. Okej, a jak... Okej, An, Andriy Orlow. Aha, i takie coś. Dobra. Porównywanie dokumentów. Porównywanie pól w dokumentach zmniejsza poziom twojej percepcji. Kiedy się zmęczysz, porównania staną się wolniejsze, a gdy poziom spadnie do zera, pozostanie jedynie sprawdzanie wzrokowe. Czyli nasze, rozumiem. Aby zrezygnować, za, zregenerować percepcję, udaj się na odpoczynek. Rozważ zakup lepszej kwatery, aby na stałe zwiększyć poziom swojej percepcji. Wysoki poziom percepcji, niski poziom, percepcja wyczerpana. Dane kierowcy są poprawne. Brak, ten kierowca nie może wjechać do kraju. Błąd porównania. Pola są różnego typu. O, rozumiem. czterdzieści dwa. Porównaj datę urodzenia z kalendarzem, aby sprawdzić wiek kierowcy. A po co nam wiek kierowcy? No ale dobra, jak trzeba, to trzeba.
Nie ta mamry ać kontrolny dokumentów.
Pozwolę zaznaczać znalezionych błędów. Dobra. Raport inspekcji. Okej. Raport inspekcji. W tym raporcie będziesz oznaczać wszelkie niezgodności znalezione w dokumentach. Zaznacz przynajmniej jeden błąd, zanim zawrócisz kierowcę lub pozostaw czysty raport, kiedy udzielasz zgody na wjazd. Znajdź wszystkie występujące problemy, aby otrzymać najwyższą ocenę. Aha, czyli po prostu jak nie znajdę, jak znajdę tam jedno, a się okaże, że tam go puściłem, nie, no, no nie puściłem, to co? To, to czyli pieniążków mniej będzie, czy tam, nie wiem, jakichś punktów. No to chyba pieniążki, bo to są te dolary, widzę tutaj. Z czasem twój raport powiększy się o dodatkowe rubryki. O matko. Dobra, czyli mamy. Yy, to było zgodne, tak? Tak, zgodność. Dobra, Akaristan jest, z Akaristanu. Dobra, teraz tak. Numer paszportu z numerem paszportu też zgodność. Dobra. Ważność karty dzisiaj jest tu, tutaj. Zgodność. Dobra, panie, wszystko się zgadza. Data ważności paszportu. Też zgodność. A ileś masz lat, chłopie? Już tak nie... Dobrze, pięćdziesiąt trzy lata. No to już taki starszy pan. Znaczy starszy. Okej, ale tam nam spadła już trochę percepcja. Dobra, co dalej? Wszystko się zgadza. Zaznaczać. Aha, nie, to się zaznacza, żeby ten... Dobra, czyli wszystko się zgadza.
A wiepier mienicie andinia. Szalazna ili was jego szajad?
No tak.
Mm. Okej, panie, panie, panie Andrzej, taki trochę ten berecik ma pan dziś mi, no ale no dobra, no. Dobra, to wszystko, kontrola zakończona. No a gdzie mam? Tutaj? Aha! Uuu, dwie pieczątki. O, to otwier- Dobra, panie, wjeżdżaj pan, słuchaj. Pierwszy.
Choroszego dajna!
No, wzajemnie, wzajemnie. Jedź pan, jedź pan.
A dajcie.
Taki stan tego auta w zasadzie idealny.
O wartna robota!
Dobra, dobra robota.
<laughs> Eto owa randinia.
Zaproś następnego kierowcę na kontrolę. Okej, wynik...
Adli naszego szajadziciela
Yy, podsumowanie inspekcji. W tym podsumowaniu znajdziesz wszystkie błędy ostatniego kierowcy. Jeśli był przemytnikiem, dowiesz się również, gdzie ukrywał nielegalny towar.
ać kontrolu.
Okej. Dobra. Kontrola. Andrew Orlow. Aha, został słusznie wpuszczony do... A, rozumiem, rozumiem. Bilans to doskonały, wynik doskonały. No, świetna robota, świetna robota. Dobrze nam idzie, słuchajcie. Co, kolejny? Proszę bardzo. O! O! Kurde. Ale masz sprzęcio. <gasps> Zobacz. <laughs> No, no tak, no tak, tak. To są niesamowite prędkości, to osiągało.
Szajadziciel nietap akarski
Więc
Atajcie.
arodnik.
spoiler jak najbardziej.
Siem zagrubniki madro walidno kartu szajadzicielstwa. Służny szajadziciela ać wracho narzych.
Dobra. Siemo, dzień dobry. Proszę o dokumenty.
Ilio, od sabik saraszta?
Co tam mówisz? Co tam mówisz? No. Dobra. Zgodność. Królestwo R K. Teraz numer paszportu, panie. Zgodne. Ważne. dwudziesty szósty maj. Zgodne. Powód odwiedziny, mówi pan, tak? Dobra, tu się zgadza. Data ważności. Ale tu coś się panu nie zgadza. Panie, paszport pan nieważny masz. A ile pan ma lat? Tak z ciekawości, dwadzieścia sześć. No ale dobra, panie. Tutaj, do... aha, tu się od razu fajnie zaznaczyło, okej. No panie. Kurde, no. No co pan? No malucha ma pan fajnego. Nie powiem. Nawet w niezłym stanie. Widzę kolorowy, ładny. Różne jakieś takie, to, to malowane te plamy. Co? A można to otworzyć? O, co pan tu wiezie? Panie, silnik gdzie pan ma? <laughs> To, no, taki ładny samochód, kurcia. No niestety paszport pan do dupy, no. Musi pan paszport. No co pan tutaj? No, no data ważności paszportu się nie zgadza. Panie, no. Odrzucam panu. Odrzucam.
Ataju, siem rachowy.
Co pan powiedział? De, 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 który? Da, panie, spoiler pan drugi zamknij. No. Co za... Kurde, już się ciemno robi. Kurde. Słuszna odmowa. osiemdziesiąt? A wtedy było stówka.
Świetne. A czemu to tylko stówka? O, nie, nie stówka raczej. No dobra. Może dlatego, że może, że, że opuścił. No nie wiem. Dobra, następny. Panu, panu. No, no.
Atajcie.
Witam, witam. Dokumenciki proszę.
Lio sabik saraszta?
<laughs> Panie. Nawet panu nie odpowiem na to tak durne pytanie. Dobra. Ali Atmaka. Zgodność. Okej. Numer paszportu, słuchajcie. Zgodność. No, no, na razie wszystko w porządku. Na razie pan test zdaje. To jest ważne. Turystyka. No, tak, tak, tak. Wszystko zgadza się. dwudziestego ósmego kwietnia. Panie, panie, niedługo się tutaj paszport kończy. Pan coś musi z tym zrobić. A, a ilość lat? Ale widzicie, jak już wolno, kurczę, ten. A Zjednoczone Rally. A ciekawe, jeszcze tak sprawdzę. Słuchajcie. Yy, czy to eksploracja? Co to jest? Sprawdzenie dokumentów. Bo on jest Zjednoczone Rally. Gdzie to mam? Akaristan, Kazachstan, Rally. Aha, zgadza się. Oficjalne pieczątki, bo to mogą być trzy nawet. Okej. Ale wszystko się zgadza. Wszystko się zgadza, panie. Tak mi się wydaje. Dobra, samochód też w miarę ładny. Dobra, wszystko jest. Dobra, wjeżdżaj pan. Trzeba zarabiać.
Alarać lo.
No! Jeszcze się spotkamy, gościu, ty. Jak... Yy... Czekaj, jak on tam miał? Dobra, to jeszcze kolejny. Jest i stówka. Elegancko, już dwieście osiemdziesiąt mamy. Kolejny. Ło! Co to? To jest, kurczę, taka Warszawka mi się wydaje, bo... Ani to, to syrenka nie jest na pewno, bo syrenki to takie, kurczę, aż gabarytowe?
Atajcie.
Nie, nie. Kurde, jakie opońska ma pan. Dobry. Jak tam?
Atryć, akrowrotaj.
Dobra, dobra. Nie bądź taki. A co tu się tak maluje? Tutaj po lewej stronie jakieś fajne też jakieś znaczniki. Co to jest? Dobra, może później nam powiedzą. Co my tu mamy? Samir. Ojejku, faktycznie jak powolutku. Zobaczcie, jak już nam spadło ten. Tu wszystko zgodność. Ciekawe, czy może tutaj, że powie zgodność, a nie była zgodność. Brak zgodności. Numer paszportu. Y M X dziewięć, Y M X dziewięć, tu do osiemdziesiąt B cztery, a tu G cztery. Panie! Co on? Wasz? Uj, Ważne do dwudziestego października osiemdziesiątego pierwszego. Okej, to jest ten odwiedziny. Data urodzenia to już tam nie będę sprawdzał. czwartego kwietnia. Panie, panie, czwartego kwietnia. To też i data ważności tutaj się nie zgadza. Ciekawe. Aha, tu już nawet, widzicie? Nie, już nawet nie, nie, nie idzie ten. Już dwie rzeczy się nie zgadza. A, jeszcze zdjęcie zapomniałem. Kurczę, pa-, panie, pokaż pan tą twarz. Gdyby nie panie, panie ten kaszkiet, to bym uznał, że to nie pan. Chociaż te brwi mnie takie... Pan farbuje, czy co? Gdzie ma pan brodę? A wie pan, że nie można tutaj nic przemycać? A pan tutaj o parę kilo pan schudł. Dobra, ale i tak pan nie pojedzie. Odrzucam panu.
Ataju, siem rachowy.
A koniec, koniec. Jedz, zjeżdżaj pan. Zjeżdżaj pan, bo mam... Spać trzeba, nie. Ciekawe, kurczę. Czy wszystko tam się ten zgadzało, co żeśmy...
Walisu, wasze służby choroszno dennaja.
Wynik kontroli osiemdziesiąt.
Nie tak to ada trudna, ne adalio? A wiepier paszto na waszego kwatiru, ać służywnego oddycha.
A, ha, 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 ha. Pewnie. A, właśnie. A kontrola? Jak to było pod F, pod F jeden, tak. Imię się nie zgadzało. Aha, no nie. Imię się zgadzało i zdjęcie. Tak, te dwie. No to super, czyli dobrze, czyli, czyli zdjęcie było ok. No, też tak myślałem, nie? Chociaż te brwi mnie trochę zmyliły, cholera. Dobra, co tutaj jest? Jakaś skrzynka. Posta Akalistan. Welcome to Akalistan, tak? O. <laughs> Fajne, kurczę. Plakaty to po prostu propaganda zarąbista, słuchajcie. Dobra, gazeta, przeczytajmy sobie. Ujawniona kolaboracja, czwartek. Nikola Roznikow, dowódca Straży Granicznej w Kalikatce, został oskarżony. Co? Jakiś... Ach, kur... coś tam mówił ten chłop, co nas przywoził, nie? Mm, że tam ktoś został po prostu, no, że uciekł, czy coś tam, czy coś tam się stało. Został oskarżony o współpracę z gangiem przemytników i skazany na dziesięć lat ciężkich robót. O proszę. Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie korupcji w policji. Trwają przesłuchania sześciu innych osób powiązanych z Roznikowem. Oficer Straży Granicznej aresztowany. Oficer? No to nawet dosyć wysokim stopniem był.
Rząd rozdaje mieszkania. Rusza wielka loteria mieszkaniowa. Weź udział w losowaniu i wygraj luksusowy apartament w samym sercu stolicy. Koszt kuponu to jedyne sto dolarów. Kurczę, wziąłbym, mam trzysta sześćdziesiąt. Gdzie to można kurwa takie coś kupić? Dobra, idziemy. Wow! Wow! Zobaczcie. Kurde, buda kempingowa. Pamiętam, pamiętam, kurde. Pamiętam czasy. Ale galoty! I love Akalistan. Tak jest, słuchaj. Okej, ale te to nie moje. Do tych to jeszcze się przyznać mogę. Portały. Elegancko, słuchajcie. No kurde. Zamkniemy, bo zimno leci. No. Super. O, pikle. Ogórasy są, piwsko. O, co? O kurde, to jest ta, no, lepna muchy, słuchajcie. <laughs> Wszystko leci. Ciekawe ile to do, ciekawe ile to tych much się tu przylepi. Wszystko to będzie do gara też leciało, no. Będziemy gotować i elegancko. O, tu jest włącznik. Zobaczcie, światło mamy. Mal, to jakieś papierosy. Karzisy, słuchajcie, karzisy. No to kto nie palił karzisy? Kawusia, wszystko jest. Żarówa, dobra, słuchajcie, gasimy światełko. Idziemy spać. Idziemy spać. Odpoczynek. Sen odnawia poziom twojej percepcji potrzebnej do porównywania dokumentów. Pełna regeneracja trwa osiem godzin. Nie patrzyłem, kurde, o której żeśmy się po położyli spać. Ulepsz swoją kwaterę, aby na stałe zwiększyć maksymalny poziom zdrowia oraz percepcji. O kurde, czyli trzeba się tym zająć w przyszłości. Ciekawe, ile kosztuje ulepszenie i, i co, czy, czy, czy buda co? Będzie w środku, tak? Lepiej wyglądało to. Dobra, co tu mamy? Koszt dzienny minus sto trzydzieści pięć. A czemu? Co się stało? Poprawne kontrole cztery, to jest plus trzysta sześćdziesiąt. Utrzymanie budynku. Minu... A to co? To my mamy ze swojej pensji? To? Opła... A przecież to rządowe jest. Jejku. Łe. Jeszcze zapracą. No ja rozumiem, że tam sprzątaczka sprzątała, ale... Dzisiaj sobie... Jejku. To na to my utrzymujemy? Masakra. Masakra, słuchajcie.
Atajcie wariszu. Meno miano Juri Petrow, a ja madre komisaria S I U et prewodnić rogaczny dennaja waszego trenirovka.
Mhm. To z krzykaczki, nie? Leci głos. Bo tu nigdzie chyba go nie ma.
Ledo czas my lisztać inkrasnej aktywnia ać obarankowych szmuglistów. Luskomnie nasze wywiadu Iliad Maduro et dostawitsa wam staraszne informacje. Arbaczniej to, a wajcie liszta ać informacji po traczku.
Dobra, słuchajcie. Mm, naprawdę gra się zapowiada rewelacyjnie. Co to jest to? To pompa wodny. Ale dlaczego to? To można jakoś... Czekaj, bo to...
Halo. To musi być z tej strony. Także wszystko jest, słuchajcie. No czego tu człowiek pragnął więcej? I mamy dom, słuchajcie. Pracę blisko, dom blisko pracy. No przecież to jest... No cud, cud. I przecież zobaczcie, wanna jest. I, i bieżąca woda. I, i, i ciepła. Słoneczko wyjdzie, ciepło będzie. No przecież to się zaraz nagrzeje, no. Chwila, no. Daj tutaj tą wodę tu. O, proszę bardzo. No, elegancko. No kurde, no co to za piękne czasy były, ach. Ajej, ajej, ajej. Dobra, słuchajcie, myślę, słuchajcie, że w tym, na tym, w tym miejscu odcinek zakończymy. Yy, także mm, kolejny odcinek niebawem. Mam nadzieję, że wam się odcinek i gra spodoba, bo ja naprawdę yy, nie mogę doczekać się yy, kolej, kolejnych wyzwań. Yy, a was zachęcam, słuchajcie, do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Yy, widzimy się już w kolejnym odcinku niebawem. Serdecznie was pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!